Księga Izajasza, rozdział czterdziesty, będziemy czytali od dwudziestego szóstego wiersza. Podnieście w górę swoje oczy i patrzcie. Kto stworzył te rzeczy? Czy mamy jakiekolwiek wątpliwości, kto to wszystko uczynił? W tamtych czasach, kiedy Izajasz pisał te słowa, wielu ludzi, do których kierował te słowa, nie miało jednoznacznej odpowiedzi. Wielu z nich, nawet w Izraelu, czciło bóstwa, które rzekomo stworzyły gwiazdy, stworzyły słońce, księżyc. Niektórzy nawet myśleli, że tam te właśnie jaśniejące światła w górze są jakimiś bóstwami. Kto stworzył te rzeczy? Pyta Izajasz. Ten, kto wyprowadza ich zastępy według liczby i to wszystko nazywa po imieniu, według ogromu Jego siły i wielkiej potęgi, także ani jedna z nich nie zginie. I oczywiście tutaj Izajasz w tym wierszu nie daje nam odpowiedzi, nie mówi, że to Bóg Jahwe. W dalszych wierszach będzie mówił o tym, który jest tym, który to stworzył i który ma to wszystko ponazywane. Tam nie ma jakiegoś chaosu, chociaż nam czasami jak się spojrzymy, to myślimy, jak to możliwe, żeby to wszystko w harmonii gdzieś tam w tych niebiosach krążyło, ale tam jest porządek. Tam wszystko w swoim porządku się kręci. Te planety się, czy gwiazdy, czy cokolwiek tam jest, nie zderzają się ze sobą, a jak się zderzają, to też w jakimś celu. To wszystko tam się od wieków obraca w swoim porządku, który Bóg ustanowił według swojej siły i potęgi. Jakaż to jest siła? Jakaż to jest potęga, która powołała do istnienia wszystko, co jest. I to wszystko przez te całe wieki zachowuje w istnieniu, w harmonii. Dlaczego więc, Bóg pyta swojego ludu, dlaczego więc Jakubie i Izraelu, dlaczego mówisz? Dlaczego twierdzisz? Moja droga jest zakryta przed Jahwe. Moja sprawa nie dociera do mojego Boga.
Izajasz mówi, spójrzcie na niebo, spójrzcie na to, co jest na niebie, spójrzcie na gwiazdy, na słońce, księżyc, spójrzcie na te wielkie rzeczy i na moc Boga, który to wszystko uczynił. I Boży lud patrzy na to wszystko, patrzy na otaczający go świat, patrzy na cudowność stworzenia, którego jest częścią i mówi, Bóg mnie nie widzi. Bóg nie wie, z czym ja się zmagam. Moja sprawa nie dochodzi do Niego. Moje życie jest zakryte przed Nim. Nasze problemy narodowe w tamtych czasach, nasze problemy rodzinne, nasze problemy osobiste. Wielu ludzi w Izraelu mówiło, że Bóg nie patrzy na nich, nie widzi ich, nie rozumie ich, nie wie, nie wie, z czym się zmagają. Ich sprawa jakoby była zakryta przed Bogiem. Hmm. Iluż to z nas, którzy mamy daleko pełniejsze, większe objawienie Boga. Boga, który umiłował nas do tego stopnia, że przyszedł na ziemię w Jezusie Chrystusie. Objawił się nam w swej miłości, kładąc życie za nas na krzyżu Golgoty. Iluż z nas czasami znajduje się w miejscu, w którym myślimy, że Bóg o nas zapomniał, że nie widzi naszej sprawy, że nie zna naszych problemów, że nie wie, z czym my się tutaj zmagamy i jakie my mamy problemy. Czy ktoś z was kiedyś tak, tak się znajdował w takim stanie, czy to tylko ja? Zobaczcie, Bóg pyta swojego ludu, zastanówcie się. Mówi, czy, czy, czemu tak mówisz? Czy masz powody, żeby tak myśleć, że Bóg nie pamięta o tobie? Czy rzeczywiście masz powody, dla których mógłbyś sądzić, że On się o ciebie nie troszczy, że On o tobie zapomniał, że On nie widzi, co się dzieje w twoim życiu, z czym się zmagasz? Dalej Bóg zadaje kole- ko- kolejne pytania. To jest bardzo dobra rzecz, kochani, wiecie, by zadawać sobie i innym pytania. Dużo łatwiej się prowadzi rozmowę z człowiekiem, kiedy zadaje mu się pytania, niż kiedy się go przekonuje o swojej racji.
Kiedy zaczynamy się, kiedy zaczynamy twierdzić, co jest słuszne, co jest prawdziwe, bardzo często naszą ludzką reakcją jest przedstawić kontrargument, jest nie zgadzać się. Natomiast kiedy zadajemy dobre pytania, tak jak Bóg zadaje mądre pytania. Zauważyliście, że jak Pan Jezus często rozmawiał z ludźmi, jak oni do Niego przychodzili z różnymi sprawami, to co Jezus zadawał im pytania, <laughs> żeby się zastanowili. Bóg zadaje swojemu ludowi pytania. Czy nie wiesz? Czy nie słyszałeś? Oni wiele razy słyszeli i dobrze wiedzieli. Bóg im na różne sposoby powiedział to, o co teraz ich pyta. Posyłał do nich swoich ludzi, którzy im mówili o tych sprawach, tłumaczyli, z jakim Bogiem mają do czynienia. Że to nie jest Bóg, który wszystko stworzył i zapomniał o swoim stworzeniu. Że to nie jest Bóg, który dał człowiekowi życie i nie obchodzi go los tego człowieka. To nie jest Bóg, który objawił się swojemu narodowi wybranemu i pozostawił ich na pastwę innych wrogich narodów. Czy nie wiesz? Czy nie słyszałeś, że wieczny Bóg, Jahwe, Stwórca krańców ziemi, nie ustaje ani się nie męczy i że Jego mądrość jest niezgłębiona. Dlaczego Bóg miałby o nas zapomnieć? No może już jest zmęczony nami. Może już tak się narobił, że musi się przespać, że musi odpocząć, że musi nabrać sił. I już nie ma sił, żeby teraz się tobą zajmować. Czy czasami tak nie pojmujemy Boga, jakby On ma ważniejsze sprawy. Nie ma, on, on nie może wszystkim się zajmować. No bo przecież On też ma ograniczone siły, tak? <laughs> On ma ograniczone możliwości. Wielu ludzi tak postrzega Boga. Jakby Bóg był ograniczony w swojej sile, w, swojej, w swoich możliwościach pomocy.
Czy nie wiesz? Czy nie słyszałeś, że On jest Bogiem, który ma wszelką moc i nieskończoną moc i niewyczerpaną moc? Że On jest Bogiem, którego uwadze nic nie uchodzi, najdrobniejszy szczegół nie uchodzi. Nawet moją resztkę włosów na głowie ma policzoną. Każdy jeden. On każdą naszą myśl z daleka już, zanim ona jeszcze pojawi się w naszym myśli, On już ją zna. Każde słowo na naszych, na naszych językach, zanim je wypowiemy, On już je zna w całości. Czy nie wiesz? Czy nie słyszałeś? Z jakiego rodzaju Bogiem mamy do czynienia? Do jakiego Boga dzisiaj przychodzimy, kochani? Nie przychodzimy do Boga, który jest ograniczony w jakikolwiek sposób, w swej mocy, w swym majestacie, w swej potędze, w swej mądrości. Wieczny Bóg, Jahwe, Stwórca krańców ziemi, On nie ustaje. To nie jest tak, że On potrzebuje odpocząć, że On musi się zatrzymać. O nie. On ciągle działa. On ciągle nad wszystkim czuwa. On wszystko wie, wszystko widzi. Nad wszystkim jest Jego opatrzność. On nie ustaje. On się nie męczy. Nie jest jak człowiek. Ja kiedyś myślałem, że jestem silny. Kiedyś byłem młodzieńcem i myślałem, że mam dużo sił i że mogę wiele. Ale wielokrotnie nawet jako młodzieniec się zmęczyłem i ustałem. I o tym mówią następne wiersze. Mówi wiersz trzydziesty, młodzież, młodzi ludzie też ustają, im nawet mdleją. Młodzieńcy potykają się i upadają. A więc człowiek, choćby młody, silny, największy siłacz, też się zmęczy w końcu. Jak go przyciśniesz, jak mu zadasz <laughs> jakieś zadanie, w końcu się zmęczy, w końcu będzie głodny, w końcu musi odpocząć, w końcu musi pójść spać. Ale nie Bóg. Nasz Bóg się nie męczy, nie ustaje. Więcej, wiersz dwudziesty dziewiąty, On dodaje siły spracowanemu, temu, który jest słaby, temu, który jest zmęczony. Pomnaża moc tego, który nie ma żadnej siły.
Jeśli jesteś w miejscu bezradności, bezsilności, czy to w sferze duchowego życia są problemy, z którymi się zmagasz i wiesz, że one cię przerastają, są ponad twoje siły. Podejmowałeś czy podejmowałaś walkę wiele razy i ciągle ponosisz porażki. Ciągle nie znajdujesz w sobie mocy, by pokonać ten problem. Czy to w sferze emocji, czy to w sferze naszego fizycznego ciała, czy to w sferze finansowej, relacji międzyludzkiej, w jakiejkolwiek sferze życia, jeśli ci brakuje mocy, Bóg oferuje ci swoją pomoc. Ten, który stworzył niebo i ziemię, ten, który zarządza ruchem planet i gwiazd, daje zmęczonemu siłę, słabemu moc w obfitości. W jaki sposób? Ostatni wiersz tego rozdziału, trzydziesty pierwszy, pokazuje nam, kto może doświadczyć mocy Wszechmocnego w swoim życiu. Ci, którzy, i tutaj to słowo jest różnie tłumaczone, wyczekują, wyglądają. Ci, którzy szukają Boga, ci, którzy czekają na Niego, którzy przynoszą do Niego te swoje słabości, oczekując, że On się do nich zbliży, że On im udzieli niezbędnej mocy, że ich wesprze, że im pomoże. Ci, którzy czekają, ci, którzy oczekują na Jahwe, na Boga Izraela, na jedynego, prawdziwego Boga, który stworzył krańce ziemi, który stworzył niebo i wszystko, co je wypełnia, wszystkie zastępy niebios. Ci, którzy czekają na tego Boga, ci nabierają nowych sił. Nowych sił. Takich sił, których nie mają w sobie samych. Mogą nabrać Bożych sił, nowych sił od Boga. Potrzebujesz Bożych sił w swoim życiu? Ja bardzo potrzebuję. Każdego dnia jestem w wielkiej potrzebie Jego siły, Jego pomocy. I ten wiersz mówi: czekaj, czekaj ufnie na Boga. Ufaj, wyczekuj Go.
Nie mów, że On nie widzi ciebie. Nie mów, że Jego, twoja sprawa jest zakryta przed Nim. Czekaj na Niego. Czekaj. Wyczekuj Go. Składaj przed Nim swoją sprawę i wyczekuj Jego pomocy. Ci, którzy czekają na Pana, czekają na Boga Jahwe, nabierają nowych sił. Wzbijają się na skrzydłach jak orły. Dosłownie doczytałem się, że tam jest powiedziane, opierzają się na nowo jak orły. Jakby nowe im pióra wyrastają jak starym orłom, którzy, które rzeczywiście przechodzą przez taki proces zrzucania starych piór i opierzania się na nowo, żeby się wzbijać w górę i, i czynić te rzeczy niemożliwe dla nich w tym stanie, kiedy już są, mają te stare pióra. I Bóg mówi, będziecie jak te stare orły. Jeśli będziecie czekać na mnie, dam wam nowe pióra i będziecie znowu w stanie wzbijać się w górę. Ci, którzy oczekują na Pana, ci, którzy czekają na Niego cierpliwie, ufnie, nabierają nowych sił. Na nowo się opierzają i są w stanie wzbijać się w górę jak orły. Biegną i się nie męczą. Chodzą i nie ustawają, tak jak Bóg. Człowiek, widzieliśmy wcześniej, młodzieńcy się męczą, upadają. A więc tu nie mówimy o ludzkiej sile. Nie mówimy tylko o odnowie naszej ludzkiej witalności. Mówimy o nowych siłach od Boga, które pozwalają nam czynić to, co Bóg czyni. Oczywiście jako stworzenia nigdy nie sięgniemy tych wysokości Boga w Jego dziełach, ale w tej mierze, w jakiej On zechce nas uzdolnić, w tej mierze, jakiej zechce nas obdarzyć swoją siłą, swoją mocą, swoją łaską, będziemy w stanie uczynić, do czegokolwiek nas powoła, do czegokolwiek nas wezwie. Pan Jezus mówi, wszystko jest możliwe dla wierzącego, dla tego, który wierzy Bogu, który ufa Bogu, który czeka na Boga, który polega na Bogu. Wszystko jest możliwe. U Boga wszystko jest możliwe. Kochani, ten fragment jest dla mnie i wierzę, że dla was wielką zachętą, by dzisiaj w jakimkolwiek jesteśmy stanie ducha, ciała, finansów, rodzinnych sytuacji, gdziekolwiek jesteśmy, ten fragment mówi nam, że nie jest tak, że Bóg o nas zapomniał. Nie jest tak, że Bóg nas nie widzi. Nie jest tak, że Bóg nam nie może pomóc. Wręcz przeciwnie. Bóg mówi, czemu tak mówisz? Czemu tak myślisz? Tak nie jest.
Możesz przyjść do Niego, możesz uniżyć się przed Nim, możesz nabrać od Niego nowych sił. I prawda jest taka, że jeśli tego nie zrobimy, jeśli nie będziemy Go szukać, jeśli nie będziemy na Niego czekać, jeśli nie będziemy nabierać Jego sił, wcześniej czy później przekonamy się, jak słabi jesteśmy, jak niezdolni jesteśmy, by żyć prawdziwym, pełnym życiem. To jest, nie mamy innej opcji, tak muszę to powiedzieć. Każda inna opcja jest tragiczną opcją, jest zgubną opcją. Jeśli chcesz polegać na sobie, jeśli chcesz polegać na innych ludziach, jeśli chcesz polegać na naszym kochanym rządzie, jeśli chcesz polegać na zusie, chcesz polegać i mogę wymieniać <laughs> różne inne opcje poza Bogiem, obawiam się, że w końcu się zawiedziesz. Niektórzy już się wiele razy zawiedli i wiedzą, że nie warto na nich polegać, ale ci, którzy jeszcze pokładają nadzieję w sobie, w innych, wcześniej czy później przekonają się, że to są zawodne oparcia. Jest jeden, jedno oparcie, które nie zawodzi. Jest skała, na której się możesz oprzeć i nie będziesz zawstydzony, nie zawiedziesz się. Ten, kto polega na Bogu, nie zawiedzie się. Polegaj na Bogu. Przedkładaj przed Nim swoje sprawy. Czekaj na Niego z ufnością. Ten czas naszego zgromadzenia między innymi temu służy, by się do tego zachęcić, bracia, siostry. By zachęcić się do tego, by ufać Bogu, by nie ustawać w modlitwie, nie ustawać w szukaniu Go, poleganiu na Nim. Powstańmy i zbliżmy się do Niego w cichych, głośnych modlitwach, śpiewając pieśni, które pomagają nam wyrazić wierze te prawdy, które są w naszych sercach. Wykorzystajmy dobrze ten czas. Zbliżmy się do naszego Boga, który jest i dzisiaj z nami tutaj blisko. Nie musimy wspinać się wysoko na niebiosa, żeby się do Niego dostać. Wystarczy otworzyć przed Nim serce. Wystarczy wziąć na nasze usta święte imię Jezus. I Bóg jest blisko każdego z nas w Jezusie Chrystusie, w Duchu Świętym. Kochany Ojcze, dziękujemy Ci za to nasze poranne tutaj niedzielne zgromadzenie, że możemy stanąć przed Tobą w naszej słabości. Tak, wyznajemy, że jesteśmy słabi, że potrzebujemy Ciebie, że bez Twojej łaski, bez Twojej mocy, bez Twojego wejrzenia na nas, bez Twojego zlitowania się nad nami w wielu sprawach w naszym życiu nie dajemy rady i nie damy rady. I chcemy wyznać przed Tobą naszą bezsilność. Po raz kolejny chcemy przyznać się, że bez Ciebie nic nie możemy uczynić.
Potrzebujemy Ciebie, tak bardzo potrzebujemy Ciebie. I dziękujemy za te słowa, które znajdujemy w tym fragmencie Twojego świętego Pisma, które zachęcają nas, by ufać, by czekać, by patrzeć na Ciebie, by przed Tobą przedkładać nasze potrzeby, nasze problemy, nasze słabości. Dziękujemy, że objawiasz nam się w tym fragmencie jako Bóg, który ma wszelką moc na niebie i na ziemi. Objawiasz nam się jako Bóg, który troszczy się o nas, który widzi nas. Nasze życie nie jest zakryte przed Tobą, ale Ty dokładnie nas znasz. Wszystko o nas wiesz. Pomóż nam zbliżyć się do Ciebie i dzisiaj doświadczyć Twego posilenia, zachęty, pomocy, pocieszenia. Z czymkolwiek przyszliśmy na to miejsce, Panie, zmiłuj się nad nami. Wesprzyj nas Twoją potężną mocą. Obdarz nas swoją łaską. Działaj w pośród nas w mocy Twego Świętego Ducha. Prosimy przez święte imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twego Syna, który zbliżył się do nas i oddał życie za nas i udzielił nam swego Ducha. Dziękujemy Ci, wywyższamy Ciebie. Pomóż nam oddać Tobie chwałę, cześć, dziękczynienie, bo godzien jesteś chwały, godzien jesteś dziękczynienia. Dopomóż nam otworzyć przed Tobą nasze serca i wysławiać Ciebie w tych pieśniach, modlitwach, rozważaniu Twego słowa. Bądź wywyższony. Amen.